Witamy trenera Tomasza Bekasa na ostatnim treningu przed inauguracją nowego sezonu ARTBUD czwarta Liga.
Witam media klubowe.
Jak według trenera wyglądały treningi podczas okresu przygotowawczego?
No nie ukrywam, że to, co sobie gdzieś założyliśmy, to było w stu procentach zrealizowane, aczkolwiek nie będę też ukrywał tego, że no, z racji tego, że boiska, na których na co dzień trenujemy, były w renowacji, no to borykaliśmy się z problemem, gdzie te jednostki treningowe odbyć. Dzięki uprzejmości zespołu z Gutowa to, to większość początkowych zajęć odbywała się na ich boisku i z góry dziękuję za te, za możliwość trenowania. Nawet, nawet na, na, na przyzwoitej murawie, przede wszystkim naturalnej, a nie sztucznej, to, to, to miało ogromne znaczenie. Tak samo jak dziękuję zarządowi klubu z Żydowa, gdzie mogliśmy rozegrać dzięki uprzejmości tamtejszych władz mecz sparingowy z Wartą Śrem. Tak, poza tym to, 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 to co gdzieś tam sobie nakreśliliśmy, to, to, to w stu procentach zostało zrealizowane.
A jak według trenera wyglądały sparingi podczas okresu przygotowawczego?
To są tylko sparingi, mecze kontrolne, do których przykładam wagę tylko i wyłącznie pod względem tego, jak wyglądamy w poszczególnych fazach grania. Nie ma dla mnie znaczenia kompletnie, czy my wygraliśmy, czy, czy, czy przegraliśmy, czy zremisowaliśmy. Chodzi tylko o to, żeby zobaczyć, jak wyglądamy w poszczególnych formacjach, w poszczególnych fazach meczu, czy, czy, czy to faza jest bronienia, czy atakowania, czy w fazach przejściowych, to, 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 to było dla mnie najważniejsze. Eee, oczywiście, jak każdy trener, pewnie nikt nie lubi na takie mecze przegrywać. My te spotkania, które sobie zaplanowaliśmy, to, to, to udało się bodajże trzy z nich wygrać, jedno zremisować. Mieliśmy jeszcze w planach mecz z Unią Swarzędz, ale, ale mecz nie doszedł do skutku z racji tego, że, że, że Unia w tym czasie rozegrywała mecz kontrolny z innym zespołem i odmówiła nam tego, tego meczu, ale, ale oprócz, oprócz właśnie tego spotkania to, to reszta tak było w planach, one, one się odbyły i w tych spotkaniach, tak wspomniałem wcześniej, to co dla mnie było najważniejsze, to, to, to chłopacy to potwierdzili w większości przypadków. Oczywiście zdarzały się też słabsze momenty, ale właśnie po to są te mecze kontrolne, żeby z tych słabszych momentów wyciągać wnioski.
Czy mocno zmieniła się kadra w stosunku do ubiegłego sezonu?
No na pewno jak w każdym klubie są przemeblowania w tym okresie letnim, no są te, mimo że ten okres pomiędzy rozgrywkami on jest krótszy niż zimą, ale tych zmian jest latem zdecydowanie więcej. Wiemy, że dołączyli do nas nowi zawodnicy, część zawodników też od nas odeszła. Normalny ruch w interesie, jeżeli chodzi o piłkę nożną.
Jakiego Piasta zobaczymy na jesień? Na co mogą liczyć kibice?
No ja bym chciał zobaczyć Piasta, który przede wszystkim traci mniej bramek niż w poprzednim sezonie, bo to była nasza pięta achillesowa, jeżeli chodzi o, o, o Piasta. Chciałbym Piasta, zresztą zespoły, które do tej pory prowadziłem, to nie tylko Piast, czy to Unia Swarzędz, czy Wiktoria Września, czy Warta Poznań, Leon Naskoki, zawsze gdzieś przyświecała mi idea gra, grania do, do przodu i przede wszystkim stworzenia widowiska, bo tylko w ten sposób możemy ściągnąć kibiców na, na trybuny w jak największej liczbie. Nie ukrywam, że łatwo jest wszystko omówić, ale potem trzeba to jeszcze przełożyć na ten zielony prostokąt, a, a piłka nożna nie, generalnie nie lubi planowania, bo ona bardzo szybko nas gdzieś potrafi przysłowiowo kopnąć i, i, i mamy wtedy troszeczkę problemów jako zespół, a, a też chociażby z przepisu wychodzące na głupia rzut czerwona kartka i wiadomo, że może coś się posypać, ale będę chciał, żebyśmy grali piłkę na tak. Oczywiście wiem, że po drugiej stronie boiska występuje również jedenastu przeciwników, którzy też chcą nam jak najbardziej przeszkadzać, chcą z nami wygrywać, o tym, o czym często moim zdaniem zapominamy i uważamy, że jak, że jak nam nie idzie, to, to to jest wina naszych zawodników. Nie, przypominam, tam też jest jedenastu ludzi, którzy, którzy też o coś grają i, i właśnie taka specyfika piłki.
W nowym sezonie doszło kilka nowych klubów do ARTBUD czwartej ligi. Jak trener myśli, kto będzie liderem w tym sezonie oraz jak Piast Kobylnica będzie wyglądał na ich tle?
No wiadomo, że z Beniaminków Górnik Konin, z racji tego, że to też jest już jakaś historia, jeżeli chodzi o wielkopolską piłkę, to, to pewnie z racji tego, że, że to duże miasto i klub dosyć zasłużony na tej mapie, to pewnie yy, myślę, że to będzie dosyć mocny rywal. Na pewno Mieszko Gniezno też, yy, który, który gdzieś zrobił bardzo ciekawe transfery. No nie należy zapominać też o Spadkowiczu, no bo Kotwica Kórnik też większość zespołu i zawodników występujących w trzeciej lidze została na nowy sezon. Też kilka ciekawych wzmocnień. No, na pewno ta liga będzie bardzo ciekawa i myślę, że w każdym meczu, jak poprzednio, każdy z każdym ma szansę zwyciężyć.
Czy zarząd klubu przedstawił przed trenerem cele, których od trenera oczekują?
A czy ja sam sobie te cele wykreślam, nakreślam najczęściej? E, oczywiście w porozumieniu też z zarządem. W każdym meczu chcemy grać o trzy punkty. E, nikt tu głośno nie będzie mówił, że nagle e, Piast będzie e, faworytem rozgrywek, bo zrobił trzy czy tam cztery transfery. Nie, spokojnie podchodzimy do tego, troszeczkę zimnej wody i przysłowiowego lodu na, na głowę, jak ktoś zaraz po, po, po jakiejś udanej serii by miał do nas takie, tak, takie wycieczki, żebyśmy walczyli o tą trzecią ligę, aczkolwiek ja przed nikim nie zamykam możliwości grania o najwyższe cele. Na pewno tak będziemy stawiali sobie i zawieszali poprzeczkę, że, że walczymy o to najwyższe miejsce. Pokazuję przykład z zeszłego roku, że można zająć drugie miejsce jak Wiktoria Września i wywalczyć awans do trzeciej ligi. Oczywiście najlepiej było zrobić to z pierwszego miejsca, ale mówię, no myślę, że, że jest troszeczkę więcej innych klubów, które mimo wszystko mają troszeczkę wyższe aspiracje niż, niż my, ale z, tak wcześniej pytałeś, zarząd w porozumieniu ze mną i ja za chwilę też oczywiście chłopacy to będą wiedzieli, że w każdym meczu gramy o trzy punkty. Jeżeli to się uda jeszcze zrobić w fajnym stylu, to, to będę mega zadowolony.
Dobrze, dziękujemy bardzo za wywiad.
Dziękuję.